Witam Państwa serdecznie, z tej strony Maksymilian Skrzypczak, Układ Sił. Dzisiaj rozmawiamy z doktorem Kubą Benedyczakiem z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, współpracownikiem Układu Sił. Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Porozmawiamy dzisiaj o kwestii rozgrywki na linii Rosja-Wenezuela ze Stanami Zjednoczonymi w tle i w tym kontekście chcę polecić książkę wydaną przez wydawnictwo Prześwity, Nowe Zimne Wojny. Jest to całkiem świeża publikacja. Z pewnością o tych kwestiach będziemy jeszcze nie raz dyskutować, być może nawet o samej książce na kanale Układu Sił.
Subskrybuj nasz kanał. Znajdziesz tu wiele ciekawych audycji, wnikliwych komentarzy i wywiadów z najlepszymi polskimi oraz zagranicznymi ekspertami.
Na początku chcę Cię zapytać o kwestię zasadniczą, mianowicie od kilkunastu godzin w infosferze krążą pogłoski, że Stany Zjednoczone rzeczywiście dokonają interwencji w Wenezueli i zastanawiam się, czy należy to odbierać w ten sposób, że faktycznie Pentagon podjął już decyzję, czy może jest to bardziej kontrolowany przeciek i Amerykanie liczą na to, że Wenezuelczycy, że reżim Maduro uwierzy w nieuchronność interwencji i w ostatniej chwili uczyni jakieś dodatkowe koncesje na rzecz Amerykanów. Która z tych dwóch opcji twoim zdaniem jest bardziej prawdopodobna?
Bardzo chciałbym to wiedzieć, bo ja mam takie poczucie, że jak Donald Trump wstaje rano, to on sam jeszcze nie do końca wie, jaką decyzję podejmie wieczorem. Jeśli miałbym strzelać tak intuicyjnie, czy na podstawie takiego modus operandi, który obserwujemy od stycznia w kontekście nowej administracji amerykańskiej, to postawiłbym na to, że jest to wywieranie presji. To znaczy Donald Trump jest raczej politykiem i to jest jego ogromny plus. To, to jest jednak polityk, który stara się uniknąć wojen. Ta sytuacja czerwcowa, kiedy on pomógł Izraelowi w Iranie i zrzucił kilka, kil, kilka kilkotonowych bomb, to właściwie była taka sytuacja, w której on pomógł obu stronom to, aby one nie wchodziły ze sobą w pełnoskalowy konflikt, żeby ten konflikt nie przedłużał się w nieskończoność. W związku z tym, nawet jeżeli, i co jest prawdopodobne, on wybierze opcję środkową, czyli oczywiście nadal na te łodzie u wybrzeży Wenezueli będą dokonywane naloty, być może nawet zostanie dokonany jakiś atak w głąb terytorium Wenezueli, no to nie sądzę, żeby Donald Trump zdecydował się na to, że on po prostu zaatakuje Wenezuelę i będzie chciał zmienić reżim Maduro.
Tym bardziej, że no on musi obsługiwać dwie bazy, to znaczy jedna to jest taka racja stanu, wywiązanie się z obietnic i moim zdaniem zabijanie handlarzy narkotyków jest jakąś formą wywiązywania się z tych obietnic, ale z drugiej strony ogromna baza MAGA, to jej podstawowym przesłaniem było to, że Stany Zjednoczone nie dokonują więcej tego rodzaju interwencji, nie tracą zasobów na to, żeby dokonywać zmiany reżimów, nie, ich wojska nie wchodzą w głąb obcego państwa po to, żeby znowu tam utkwić na nie wiadomo ile lat i spędzać nie wiadomo ile miliardów dolarów. Ale i żeby zakończyć jakoś ten wywód, wywód, oczywiście tu zawsze pozostaje X, czyli ta niewiadoma, która polega na tym, no, że Donald Trump, chociaż mówi o wielu sukcesach w polityce międzynarodowej, to ja mam wątpliwości, czy rzeczywiście jest ich tak wiele. W związku z tym Wenezuela jako państwo, z którym Stany Zjednoczone znajdują się w konflikcie od bardzo długiego czasu, może stać się takim elementem właśnie poprzez, nie wiem, kilkudniowe naloty czy, czy, czy kilkudniowe ataki. I takim elementem, w którym Donald Trump pokaże, proszę bardzo, tutaj dokonałem obietnic, tutaj zająłem się i stanąłem twardo wobec, wobec reżimu Madura. Natomiast naprawdę wejście do Wenezueli w sensie takiego, nie wiem, okupowania stolicy, z, obalenia prezydenta, to, to by było szaleństwo, no bo Donald Trump obiecał, że tego nigdy nie będzie, a dwa, naprawdę Wenezuelczycy, nawet jeżeli większość z nich nie jest fanami tego reżimu, no to, to na pewno nie powitają Amerykanów kwiatami.
Przejdźmy teraz do wątku rosyjskiego, bo skupiamy się na tym, co się dzieje na linii Stany Zjednoczone Wenezuela, ale w tle cały czas gdzieś wisi nam to, co knuje Rosja. I w poniedziałek dwudziestego siódmego października Putin ratyfikował umowę o współpracy strategicznej z Wenezuelą. Jakbyś mógł powiedzieć, o co dokładnie chodzi w tym partnerstwie i czy jest to coś, co należy traktować wyłącznie jako, wiesz, bilateralną umowę, tak jak każdy kraj gdzieś tam zawiera, nie wiem, jakimś dostawie sprzętu, co nie ma większego znaczenia geopolitycznego, czy może właśnie jest to rozgrywka nastawiona na na przykład budowanie presji na Stany Zjednoczone?
To jest to, ten ostatni element wydaje mi się najważniejszy, który wskazałeś, ale zacznę od początku, żeby to rzeczywiście jakoś uporządkować. To jest niejako przedłużenie umowy, którą jeszcze podpisał poprzednik Maduro, czyli Hugo Chavez, który przyleciał do Moskwy, do wówczas młodego <laughs> prezydenta Władimira Putina w dwa tysiące pierwszym roku, co się wydaje prehistorią.
I została podpisana umowa o partnerstwie strategicznym. Rosja takie umowy posiada obecnie z około dziesięcioma państwami, między innymi Serbią, Iranem, Chinami, Indiami, tam z pewnym dodatkiem w nazwie. W przypadku Wenezueli celem jest przede wszystkim współpraca w przemyśle wydobywczym. Oczywiście do, do, do tego dodany jest cały element takich umów w edukacji, w kulturze, wymiany humanitarnej, jakieś stypendia dla dziennikarzy wenezuelskich i tak dalej. Ale najważniejsze ma być właśnie ta współpraca technologiczna, współpraca w przemyśle wydobywczym, jakieś wymiany technologii, choć oczywiście głównie chodzi o to, że Rosjanie dostarczają technologii. I tutaj pojawiły się w tej umowie z tego roku dwa dodatkowe zapisy, czyli że będą oba państwa zwalczać jednostronnie wprowadzane sankcje, bo przecież oba kraje znajdują się pod miażdżącymi sankcjami Zachodu, oraz oba kraje będą zwalczać, cytuję, fałszowanie historii kolonializmu, to ważne dla Wenezueli, i fałszowanie nazizmu, to ważne dla, dla Rosji, czyli oba państwa będą prowadziły taką niejako wspólną politykę historyczną. I teraz y, wartość tej umowy, taka praktyczna, jest taka sobie, dlatego że niejako jest to powtórka z rozrywki i nawet piszą o tym analitycy rosyjscy, ci reżimowi, którzy są w Rosji, y, y, którzy oczywiście nie, nie skrytykują samej umowy, ale jednak zwracają uwagę, że jest to pewnego rodzaju powtórka z rozrywki. To znaczy tamta umowa spowodowała, że wiele mniejszych firm rosyjskich, takich spółek, córek większych koncernów, Rosnieftu, Łukoilu i tak dalej, wchodziło do Wenezueli, po czym okazało się, że zreformowanie, odnowienie tego przemysłu wydobywczego ropy naftowej w Wenezueli wymaga wielomiliardowych nakładów. One sobie z tym nie radziły, bo nie mają do tego środków. Wchodziły wielkie koncerny i właściwie skupywały te spółki córki, czy, czy je wchłaniały, przejmowały te kontrakty, ale wkrótce się wycofywały, bo po prostu Rosja nie miała na to środków. Teraz, kiedy Rosja prowadzi wojnę w Ukrainie, takich środków nie ma tym bardziej. Dużo ważniejszym komponentem jest współpraca zbrojeniowa, dlatego że ogromna część zbrojenia Wenezueli to, są, to jest sprzęt rosyjski. Podobno, bo to nie jest do końca potwierdzone, Wenezuela posiada kilka systemów S trzysta, czyli tej obrony przeciwrakietowej, która w przypadku ataku Amerykanów na pewno będzie użyta. Co więcej, dzień po ratyfikowaniu tej umowy radary zarejestrowały samolot rosyjski, transportowiec, który może przewieźć albo dwieście ton ładunku, albo Kilkaset osób, nie pamiętam teraz dokładnie ile, w związku z czym ten samolot leciał po krajach tam Maroko, Algieria, coś tam jeszcze, w każdym razie krajach, które są, mają, posiadają dobre relacje z Rosją i, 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 i właściwie nie, nie był rejestrowany. Natomiast satelita go wyłapał, no i wiadomo, że tam dotarli albo instruktorzy wojskowi, albo dotarł dodatkowy sprzęt. Stawiałbym na instruktorów wojskowych, którzy, którzy będą wspomagać, wspomagać w tym Wenezuelę. Zresztą w ciągu ostatniej doby Hugo Chavez, przepraszam, nie Hugo Chavez, tylko Maduro pokazał zdjęcia prawdziwe bądź nie rosyjskich samolotów, które S trzydzieści, które Wenezuela rzekomo posiada. Poza tym zwrócił się do Iranu, Chin i Rosji o wsparcie wojskowe w przypadku, w przypadku ataku amerykańskiego. Więc to jest ta sama umowa i taka jej wartość praktyczna. Może jeszcze dodam jedną rzecz, bo wspomniałem o tych atakach na Iran z czerwca. Wtedy już Iran posiadał układ o partnerstwie strategicznym z, Wenezu- z, z Rosją, no i okazało się, że ta umowa jest bezwartościowa, w tym sensie, że Izrael atakował Iran wspomagany przez Stany Zjednoczone i ta umowa o partnerstwie strategicznym Iranowi nie pomogła, to znaczy Rosja zaangażowana w Ukrainie nie była w stanie w żaden sposób pomóc Iranowi, oprócz wsparcia dyplomatyczno-politycznego, między innymi na forum O N Z, w związku z czym ta umowa, ona oczywiście może spowodować, że Rosja wyśle jakichś instruktorów wojskowych, że oczywiście na forum O N Z i w takiej propagandzie będzie wspomagała Wenezuelę, natomiast nie pomoże w wymiarze militarnym. I teraz ten najważniejszy komponent, który ty wskazałeś bardzo celnie w swoim pytaniu, czyli co to, jak to się mieści w rozgrywce ze Stanami Zjednoczonymi. No to nie jest przypadek, że w momencie, kiedy Stany Zjednoczone przyciskają Wenezuelę, jednocześnie wprowadzają sankcje na Rosnieft i Łukoil, jednocześnie w Senacie jest rozpatrywana kwestia, czy wpisać Rosję w Senacie amerykańskim, czy wpisać Rosję na państwa, które sponsorują terroryzm w związku z porwaniem ukraińskich dzieci, że Rosja demonstruje po pierwsze, demonstruje to, że pamiętajcie, że wy wspieracie Ukrainę, my w takim razie możemy wspierać waszego wroga, tego, którego będziecie atakować. Mało tego, że on użyje naszego sprzętu, my jeszcze wspomożemy go militarnie naszymi instruktorami wojskowymi. To się oczywiście rozmiarami nijak ma do wsparcia amerykańskiego dla Ukrainy, no ale na tyle, na ile Rosja może, pokazuje Amerykanom. Mało tego, sygnalizuje Amerykanom, że jeżeli wy zrywacie z nami negocjacje i nie będziecie dyskutować z nami na temat naszych warunków zakończenia wojny w Ukrainie, na temat naszych warunków tego, jak mają wyglądać relacje amerykańsko-rosyjskie, to my takie numery będziemy wam robić w każdym zakątku świata, gdziekolwiek będziecie i gdziekolwiek będziecie prowadzić swoje kampanie. Tak jak zresztą drony nad Polską, to też był przede wszystkim sygnał dla Amerykanów, to znaczy kontynuujcie z nami negocjacje, bo inaczej My będziemy dokonywać tego typu, tego typu ataku nad Europą i będziemy tworzyć zagrożenie wciągania całego NATO w, w wojnę z Rosją, być może w wojnę nuklearną, bo to jest zawsze dorozumienie, jeśli chodzi o Rosję. No i tutaj to jest też sygnał do Amerykanów, że my będziemy wam utrudniać działanie. I jeszcze, żeby pewnie dodać do tego ostatni komponent, to jest bardzo korzystne dla rosyjskiego soft power i takiego trademarku, to znaczy Rosja od dwudziestu kilku lat występuje jako przeciwniczka zachodnich interwencji w świecie, w, globa-, w państwach globalnego południa, w obalaniu reżimów. Zawsze mówiła, że to jest szkodliwe, że to prowadzi tylko do rozlewu krwi i w związku z tym, sprzeciwiając się takim ewentualnemu atakowi na Wenezuelę, Rosja może powtarzać: my wam, Zachodowi, powtarzamy od dwudziestu pięciu lat, nie dokonujcie tego typu interwencji, to tylko sprowadza na świat rozlew krwi. My, Rosja, jesteśmy zupełnie inni. My byśmy nigdy, <laughs> chociaż patrząc na Ukrainę wiemy, że to nieprawda, no ale o, oni mówią do globalnego południa, my nie będziemy u was interweniować. Macie reżimy, jakie macie, decydujecie sami o sobie. Z naszej strony nic wam nie grozi, w dorozumieniu jesteśmy lepsi od Zachodu i od Amerykanów.
No, jako ktoś, kto jakiś czas mieszkał i pracował w Indonezji, to mogę potwierdzić, że jak najbardziej tam to też jest um,
Właśnie.
praktykowane przez rosyjską propagandę. Podobnie w innych krajach, jak na przykład kraje afrykańskie, bliskowschodnie, tam również Rosja działa na to, żeby kreować się na kogoś, kto stoi w kontrze do rzekomego zachodniego imperializmu, neokolonializmu i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. To znaczy, jeśli mogę ci przerwać, jeżeli mogę coś do, dorzucić, bo to jest bardzo fajne, co powiedziałeś, tym bardziej, że nie wiedziałem, że pracowałeś w Indonezji, <laughs> więc masz, posiadasz unikalne doświadczenie.
Okej, ale teraz...
To tak, kiedyś ludzie z polskiego M S Z-u mówili mi, że właśnie dla placówek polskich w takich krajach, i nawet wymienili Indonezję, Filipiny i inne, że to jest rzeczywiście trudne konfrontować się z rosyjską wersją historii, która tam jest. Natomiast też bym nie chciał powiedzieć, że Zachód, używając rosyjskiego przysłowia, jest biały i puszysty. To znaczy, no to nie jest tak, że Zachód nie dokonywał interwencji w Iraku i że nie sprowadził masy nieszczęść na Bliski Wschód i że to nie przez interwencję amerykańską ze swoimi sojusznikami powstało państwo islamskie. To nie jest tak, że Zachód nie był kolonialny. To nie jest tak, że korporacje zachodnie obok chińskich nie kolonizują Afryki. No i tu oczywiście grzechów Zachodu moglibyśmy wymienić jeszcze wiele. Czyli propaganda rosyjska to jest jedno, ale polityka zachodnia, która często, no, choćby wsparcie Izraela wielu krajów zachodnich, no, wsparcie, które dla globalnego południa jest całkowicie nieakceptowalne i trudno się dziwić, patrząc na zdjęcia ze strefy Gazy, czyli grzechy Zachodu jeszcze jakby pompowane, nakręcane przez Rosjan, no, są bardzo skuteczne i też trudno się dziwić takim Indonezyjczykom czy mieszkańcom Afryki, że oni po swoim doświadczeniu kolonialnym nie kupują propagandy rosyjskiej. Mówię o tym, bo często u nas w Polsce Pewnie jako człowiek, który pracował w Indonezji, wiesz o tym, jak bardzo my jesteśmy niewrażliwi na wrażliwość ludzi, którzy znajdują się daleko, na ich kompletnie inne doświadczenie, bo nam się wydaje, że skoro my Polacy czujemy zagrożenie egzystencjalne ze swojej, ze strony Rosji, no to przecież to jest to samo doświadczenie Indonezyjczyków. No nie, no ja nie jestem specjalistą, w, jeśli chodzi o Indonezyjczyków, ale, czy Indonezję, ale domyślam się, że ich doświadczenie i spojrzenie na świat jest całkowicie inne.
No jasne, wystarczy wspomnieć o Ukrainie, to Indonezyjczyk powie: okej, saya mengerti bapak, tapi apa tentang Gaza? Tak, i nie trzeba mówić po Bahasa Indonesia, żeby wiedzieć, o co chodzi z tym pytaniem.
Mhm. No tak.
Natomiast no, z tych, z tych względów też ja jestem zwolennikiem takiego podejścia, że Zachód może mniej powinien się skupiać na wybielaniu siebie, bo tego raczej nie zrobi, ale powinien przejść do ofensywy i pokazać, że okej, być może w historii nie, Rosja nie była jakoś bardzo gorsza od Zachodu, ale nie była też lepsza.
Mhm. Mhm. To zdecydowanie.
I można wskazywać na przykład na to, co robiła w Afganistanie, co robiła z muzułmanami w Czeczenii, w Syrii i tak dalej, i tak dalej. Wracając do tematu wenezuelskiego, bo powiedzieliśmy trochę o kwestii perspektywy rosyjskiej.
Absolutnie.
Teraz pytanie, czy dla Amerykanów kwestia wenezuelska ma znaczenie nie tylko jak chodzi o ich własne interesy na zachodniej półkuli, tylko też ona się wpisuje w strategię Stanów Zjednoczonych w stosunku do Rosji.
Myślę, że nie, że, że, że Wenezuela nie. To znaczy, jakbym miał określić yy, to, jak Amerykanie patrzą na, na Rosję, to oni. To jest, no to znowu, Stany Zjednoczone to jest ogromny kraj i nawet w samym łonie Partii Republikańskiej czy, czy, czy ruchu MAGA, no nie mówiąc o demokratach, którzy też są podzieleni w tej kwestii, istnieją różne opcje. No ale żeby to jakoś sprowadzić do wspólnego mianownika, to przede wszystkim Rosja, i to jest w dokumentach, widnieje w dokumentach strategicznych amerykańskich. To znaczy Rosja obok Chin jest traktowana jako jeden, jako największe zagrożenie dla Stanów Zjednoczonych. Oczywiście Rosja nie dlatego, że jest taka potężna jak Chiny, ale dlatego, że bardzo wspomaga Chiny. Jeżeli miałbym użyć porównania, no to jest takim bulterierem Chin w Europie, bo dla Chin to jest oczywiście bardzo korzystne, że Rosja odciąga uwagę Europy i, i, i słabnie przez wojnę w Ukrainie, zresztą wciąga również Amerykanów. Więc jeżeli ja, i, i to zresztą jak rozmawiam, czy to z Amerykanami, czy na przykład z rosyjskimi kolegami, tymi, którzy uciekli po, po wybuchu wojny, teraz pracują w Europie, w Stanach Zjednoczonych i, i chodzą po tych wszystkich think tankach amerykańskich, chociaż to było jeszcze widoczne przed wojną, no to Amerykanie głównie pytają o współpracę z Chinami, bo to jest dla nich najważniejsze. No i oczywiście drugi komponent, no to jest arsenał nuklearny rosyjski i bardzo taka, taki silny fokus no na to, żeby nie wciągnąć Stanów Zjednoczonych przypadkowo w konflikt nuklearny, który może zagrozić Stanom Zjednoczonym w pierwszej kolejności, ludzkości w drugiej kolejności. Zresztą dzisiaj czytałem taki artykuł z portalu The American Conservative, czyli, czyli tego takiego intelektualnego w jakiejś mierze zaplecza ruchu MAGA. To bo, lubię to czytać, bo to mi daje taki duży insight, to jak myśli ruch MAGA, ten taki, w którego medialnym, tym pokazowym jądrem jest, nie wiem, Tucker Carlson czy Joe Rogan, ale który właśnie tam jest powiązany chociażby z Cato Institute. No i tam właśnie jeden z artykułów, który czytałem, to jest NATO Goes Mad, czyli NATO oszalało i które no, podejmuje bardzo silną krytykę Trumpa, Trumpa, co jest rzadkie dla ruchu MAGA i w ogóle obecnej polityki, że, że Stany Zjednoczone jeszcze wspomagają Ukrainę, że jeszcze wspomagają NATO, że jeszcze nie powiedzieli Europejczykom mamy dosyć, róbcie co chcecie. Więc to są różne prądy, ale jeden z prądów, i on jest ważny w kontekście młodszych polityków współpracujących z Trumpem, jest to, no, że właściwie Ros- Europa niech sobie radzi z Rosją sama. To znaczy wbrew temu, co właśnie nam się wydaje, no to Rosja jest albo postrzegana w kategoriach Chin, albo zbrojeń nuklearnych, no ale jeśli chodzi o wojnę w Ukrainie, no to, to, to właściwie nie powinna Ameryki obchodzić.
Czyli raczej nie ma co się spodziewać, że na przykład jakaś interwencja miałaby, załóżmy, wymusić na Wenezueli, załóżmy, wypuszczenie ropy na rynek po to, żeby obniżyć ceny i uderzyć w Rosję. To jest raczej, to już są takie teorie na zasadzie szachów pięć D i raczej Amerykanie się skupiają stricte na swoich bilateralnych interesach, jak chodzi o kwestie przemytu narkotyków i tak dalej, tak?
Nie, to znaczy jeśli chodzi o tej, to, to jest słuszna uwaga, ja rzeczywiście to pominąłem, tylko bo, bo to zrobił Biden w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, tak? Czyli zmiękczył sankcje wobec Wenezueli, zaczął rozmawiać z Wenezuelą po to, żeby zwiększyć podaż ropy, żeby bardziej uderzyć w Rosję w kontekście jej ataku na Ukrainę. Natomiast myślę, że dla administracji Trumpa, no mimo wszystko sankcje na Rosję i stworzenie większej podaży ropy na rynku, żeby zastąpić rosyjską, chociaż ona nie jest w całości zastępowalna, bo po prostu nie ma takich ilości na świecie, które w tej chwili szybko zastąpią rosyjską ropę, ale żeby częściowo zastąpić, to oczywiście może być jakiś bonus tej całej sytuacji. Natomiast nie sądzę, żeby to było coś, co przyświeca Donaldowi Trumpowi w kontekście presji wywieranej na Wenezuelę czy potencjalnego ataku.
Choćby dlatego, że myślę, że najważniejszym azymutem w polityce zagranicznej Donalda Trumpa jest polityka wewnętrzna.
Okej, to na koniec chcę zapytać o ewentualne koncesje, jakie Wenezuela mogłaby poczynić wobec Stanów Zjednoczonych. Donald Trump bodajże dwa tygodnie temu na konferencji prasowej powiedział, że Maduro jest skłonny dać mu wszystko, bo nie chce lecieć w bambuko ze Stanami Zjednoczonymi. Oczywiście użył w tej, w tej sytuacji trochę ostrzejszego słownictwa.
Mhm.
Jakie, o jakich dokładnie koncesjach mówimy? Co de facto Maduro mógłby uczynić, żeby Stany Zjednoczone powiedziały: ok, daliście nam to, co chcemy, wycofujemy się z jakichś tam gróźb.
Mówiąc półżartobliwie, mógłby pozwolić Trumpowi i Witkoffowi zbudować kilka wieżowców i na pewno wtedy klany Witkoffów, Jaredów, Trumpów byłyby ukontentowane. Bo, bo, bo jak wiemy w przykładzie chyba Abu Zabi możliwość współpracy właśnie Witkoffów i Trumpów w jakimś tam funduszu zajmującym się kryptowalutami nagle spowodowało, że te relacje się zmieniły z, i, i, i wszystko jest dobrze. Więc to byłby prezent, który można byłoby dać, bo to jest jednak taka historia obecnie w Stanach Zjednoczonych i myślę, że od tego nie powinniśmy uciekać, że polityka Stanów Zjednoczonych jest oligarchizowana i, i że tam te interesy prywatne dużych rodzin są istotne. Natomiast te kwestie surowców, czyli, czyli ropy naftowej, oczywiście myślę, że to jest na drugim miejscu, nie w kontekście Rosji, ale jako takiej, czyli dostęp, co zresztą tak szczerze mówiąc dla Wenezueli nie byłoby niekorzystne, w tym sensie, że no, tylko problem jest taki, że jeżeli celem Amerykanów jest wejście na rynek wenezuelski, tam Witkoffowie, Trumpowie sobie i ktoś jeszcze buduje jakieś wieżowce, nie wiem, wchodzi w jakieś fundusze, coś tam, to, to wszystko fajnie. Tylko że ostatnie lata pokazały, że nawet Chińczycy, którzy posiadają ogromne zasoby, nie wchodzą na rynek wenezuelski, bo widocznie uznają, że nie jest to do końca opłacalne, albo inaczej, że te nakłady, które najpierw trzeba ponieść w zacofanym przemyśle wenezuelskim, gdzie jak to powiedział kiedyś znawca Wenezueli, pan Stasiński, przepraszam, nie pamiętam imienia, ale pracownik polityki, który się na Wenezueli świetnie zna, że po prostu w Wenezueli jest wystawiona rura, z której, cytuję, ropa żyga, nie? To znaczy, że, że, że to nie jest przemysł z jakimiś technologiami, to jest przemysł, który bazuje na najbardziej prymitywnym wydobyciu ropy naftowej i który właśnie wymaga wielu inwestycji. Rosji na, nie stać na to, żeby go zreformować. Chińczycy, którzy są bardzo racjonalni w tej kwestii, widocznie uznają, że się nie da. Teraz, czy jeżeli wejdą firmy amerykańskie, to będą chciały w stanie wyłożyć na dzień dobry pieniądze, które to zreformują? Nie wiem.
Myślę, że dla Wenezueli korzystna byłaby próba właśnie takich ustępstw, no ale ja nie wiem, czy ten reżim jest do tego zdolny, chociaż oczywiście Donald Trump mówi o tym, że kończymy z polityką wartości, będziemy współpracować z każdym, kto tylko chce z nami współpracować, no ale sytuacja w tej chwili jest tak napięta, że ja nie wyobrażam sobie przy tym reżimie, żeby mogło dojść do jakiejkolwiek współpracy Wenezueli ze Stanami Zjednoczonymi.
Dzięki bardzo za przybliżenie nam tematu.
Dzięki.
Cóż, szanowni Państwo, dziękuję, że dotrwaliście do końca. Naszym gościem był Kuba Benedyczak z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, współpracownik Układu Sił. Dzięki wielkie.
Dzięki.